Czujecie to powietrze? Morska bryza i olejek kokosowy.
Dziękuję.
Witamy na wyspie.
O, co za ulga! Wreszcie koniec tych koszmarnych turbulencji.
U, śliczny, różowy, kocham ten kolor.
A jest wodoodporny, bo ja uwielbiam sporty wodne. Chcę już surfować na tych ogromnych falach.
Ogromne fale? Brzmi trochę strasznie.
A, nie można zapominać o naszych futrzakach, proszę.
Mój kwiatek wygląda jak fajerwerki.
O, ślicznie wyglądasz, Ruki.
No, wiadoma sprawa.
Ty też, Hani. A tobie różowy pasuje do obróżki, Taffy. Aciu! Co się dzieje? Nie podoba ci się twój kwiatek? Chyba mam... A... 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 Psik! Alergię.
O, jak słodko wyglądają.
<laughs> Urocze jak zwykle.